Ważnych ludzi w życiu. Pamiętajcie, że taką dobrą modlitwą jest modlitwa z Pismem Świętym. Wziąć sobie Ewangelię, otworzyć. Właśnie, że ja chcę poznać, jaki jest Bóg. Chcę się o nim czegoś dowiedzieć. To jest bardzo ważna rzecz. Czasem my kombinujemy, wymyślamy jakieś niestworzone rzeczy, jakieś techniki byśmy chcieli. Na wschodzie są tacy mnisi, którzy modlą się jednym słowem. Oni się nie modlą litaniami, godzinkami, gorzkimi żalami. Nie. Modlą się jednym słowem. Z imieniem Jezus. Modlą się, siadają i modlą się Jezus. Pamiętajcie, że my czasem nie musimy kombinować, nie musimy wielkich słów. Że to imię Jezus jest świętym imieniem, że ja mogę odmawiać to imię i się modlić. Może jakimś krótkim fragmentem Pisma Świętego. Bardzo was do tego zachęcam. Nie odpuszczajcie sobie, ale bądźcie też dojrzali w modlitwie. Wasze życie się zmienia, niech wasza modlitwa też się zmienia. Jeżeli będziecie 40-latkami, którzy będą wciąż mówili o paciorku, no to proszę was. Żenujące. Niech wasza modlitwa rośnie razem z wami. Módlcie się też wśród młodych ludzi. Nie wstydźcie się modlitwy, nie wstydźcie się znaku krzyża. To jest część waszego życia. Poszukajcie sobie aplikacji modlitewnych na telefonie. Nie śmiejcie się, poszukajcie sobie Pisma Świętego. Żebyście mieli to pod ręką. Żebyście nie szukali sobie wymówek, a moje Pismo Święte jest takie ciężkie, źle leży w rękach. Poza tym jest na nim tak dużo kurzu, że jestem uczulony na kurz i nie mogę. Poszukajcie sobie aplikacji modlitewnych. Są modlitwy, są litanie, jest Pismo Święte. Możesz dostawać codziennie jakiś fragment Pisma Świętego na komórkę. Nie można? To teraz mistrz z koszulką. Chodź. Jeszcze jeden pomysł. Jak zobaczyłem tą twoją koszulkę, wpadłem na jeszcze jeden pomysł. Powiedz, co widzimy na koszulce. Tramwaj. Czy tylko tramwaj? Ktoś ma jeszcze pomysł, co innego widzimy na tej koszulce? Pokaż się na Tylko tramwaj?
Są tory. Co jest na górze? Trakcja. Sieć trakcyjna. Uwaga. To jest bardzo dobry obraz modlitwy. Teraz pytanie ze 100 punktów, ty nie mów. Jak się nazywa urządzenie? Jak się nazywa ten przedmiot, który jest między tramwajem a siecią trakcyjną?
Kuba, ty też nie mów.
Pantograf. Pantograf. Dzisiaj nowa definicja modlitwy. Modlitwa jest jak pantograf. Dlaczego? Śmiejcie się. To nas łączy ze źródłem energii. Znaczy, modlitwa jest jak to, co mnie łączy z tym, co pozwala mi żyć. Czy tramwaj, nawet gdyby był najlepszy, bez podniesionego pantografu nie pojedzie? No nie ma styku. I patrzcie też na takie rzeczy. Czy wyciągajcie sobie pewnego rodzaju też analogie, porównania. Modlitwa jest jak pantograf. Czy dzięki temu jedzie? Dzięki temu z sieci trakcyjnej energia jest przekazywana do silnika. Zgadza się? Dziękuję. Bardzo mi to pomogło. Ja bardzo lubię to porównanie w ogóle z pantografem. W ogóle bardzo mi się podoba to słowo. Panowie, popieram was całym, całym sercem. Bardzo wam dziękuję. Kończymy. Chowamy komórki, żeby nie było, że... Ale pamiętajcie o tym. Modlitwa jest jak mój telefon. Modlitwa jest jak moje narzędzie komunikacji. Ale tylko wtedy to ma sens, kiedy Pan Bóg jest dla mnie kimś ważnym. Jak ktoś jest ważny w moim życiu, rozmawiam z nim cały czas, o różnych porach, w różnym sposobie. Czasem to są delikatne słowa, jakieś takie drobne, ale podtrzymuję z tą osobą komunikację. Z Panem Bogiem jest tak samo, z modlitwą jest tak samo. Nie zachowujcie się jak ten lisek po kilku próbach powiecie sobie: nie, nie, w ogóle tego nie potrzebuję. Nie bądźcie takimi liskami. Bardzo wam dziękuję. Pomodlimy się na zakończenie. Panie Jezu, do Ciebie przychodzili Twoi uczniowie i prosili Cię, naucz nas się modlić. My też dzisiaj przychodzimy i chcemy, żebyś nas nauczył modlitwy, żebyś każdego z nas tutaj uczył modlitwy. Taka, która będzie Tobie miła. Bardzo chcemy, żebyś nas całe życie uczył modlitwy. I teraz na zakończenie pomódlmy się tą modlitwą właśnie, którą Ty nauczyłeś swoich uczniów. Jesteśmy Twoimi uczniami. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.